No cześć, witam Was moi drodzy na niedzielnym odcinku. Dzisiaj również sobie podrapiemy mega linię. Oprócz tego mam jeszcze diamentowy los i platynowe 7, czyli właściwie te same zdrapki co były w piątek. Oprócz tego jeszcze Zodiak, kokosowa fortuna, Fast Cash, może dzisiaj w końcu monety się pojawią. Mam jeszcze na tropie kasy. No i skoro są duże mega linie, no to zrobimy sobie małe linie i pierwszy raz udało mi się kupić pensję tą za 2 zł w kolorze niebieskim, więc dzisiaj też zagości na odcinku. Mega linie to jest chyba nawet ta sama paka, którą drapałem w piątek z numerkiem 12, także no może jak w piątek się nie udało, to dzisiaj wyciągnąłem jakąś wygraną. Także zasiądźcie wygodnie i zapraszam Was do oglądania. A więc zaczynamy. Pensja na pierwszy ogień. Zobaczymy, jak ten kolor tutaj będzie przychylny. Czy lepszy niż czarny, czy nie. <laughs> Dobra, no to mamy 21, 28, tutaj mamy 23, 17, 32, no i pensja, także no niestety nie udało się. Dobrze, przed nami kolejna zdrapka, szczęśliwe linie teraz. I pierwszy symbol, jaki tutaj mamy, to gruszka. Czy coś z tego będzie? No nie. No to kolejny wiśnie. Niestety. No widzę, grubo zaczynamy. Pomarańcza chyba już powinna być, tak. Gdzieś mi tu śmignęła właśnie. O. Zawsze coś. Dobra, to może teraz z tej strony mamy koronę, której nie ma. No tak, czego się można spodziewać po tych szczęśliwych liniach? <laughs> No i kończymy, moi drodzy. Niestety linii nie ma, chyba że ostatni symbol będzie przychylny jakiś. Jest śliwka, ale no niestety ona tutaj nie pomoże w ułożeniu linii. Dobra, czyli szczęśliwe linie przegrane. Co my tu mamy? SD. No, także potwierdziło się. W porządku. Dobra, zróbmy sobie teraz na tropie kasy. 4, 26, 8 i 1. Takie liczby mamy i takich szukamy. Blisko, blisko, ale niestety nic nie ma. 21, 25 i 12. No niestety. Także kolejna zdrapka przegrana. Weźmy sobie może teraz kokosową fortunę.
2, 11, 39, 33 i 12. 5, 32 niestety. 4 i 13 też niestety. 6, 28 też nie mamy nic. 14, 21 i 8. No i linia czwarta. O, tutaj tak bliziutko niestety. 1 też blisko. 18 i uwaga, uwaga, 9. Także mamy kolejną zdrapkę przegraną. Nie, naprawdę, jak drapać, jak wygrywać to miliony. <laughs> Dobra, to zróbmy sobie teraz zodiaka. Konik, lira. Tutaj mamy flaminga, planetę. Kotwicę jest, gwiazdka. No chociaż jedna zdrapka tutaj widzę, że się wyłamała z tych pustaków. Także dobrze. Żółw, portyk. Tutaj mamy ziemię, syrenę. Dalej. Sputnik, krab, jednorożec. Mamy misia i ostatnie tutaj trzy możliwości. Jest druga gwiazdka, także mamy co najmniej. I trzecia gwiazdka, o proszę. No jakie zaskoczenie w Zodiaku, fajnie. To mamy coś ekstra. Czyli pewnie po dyszce. A, ale może będzie zaskoczenie. Niestety nie. Mamy dyszkę. Tutaj mamy dyszkę i dyszkę, czyli 30 zł. No i to mi się podoba. Fajnie. Dobra, to co sobie drapniemy? Fast cash. O. Koniecznie musi być. Zacznijmy od bonusa. No, mamy serducho, także wora nie ma. <laughs> Jest korona, mamy uśmiech szyderczy. Tutaj mamy wiśnie i kapelusz. Szkoda, coś się ten fast cash obraził na mnie. Dobra, teraz platynowa siódemka. Jest gwiazdka, już się ucieszyłem, a tutaj platyn przecież szukamy. <laughs> Trofeum, muszka, tutaj mamy słońce, zegar, rubin, co dalej? Podkowa, samochodzik, Łódka, szpilka. Nie, platynowa to nie jest moja zdrapka, nie, naprawdę. Dałem jej kolejną szansę. Jest chyba nawet ta sama paka. I lipa. No nie, to jest po prostu dramat. Dobra, kończymy, moi drodzy. Zostaje diamentowy los i mega linie. Dobra, takie liczby mamy. Czy coś z tego będzie? 39. No niestety, póki co nie. O, jak klasycznie, nie? Pomiędzy, po prostu cudownie. 31, 14 też bliziutko. I jedynka to już w ogóle kosmos. 4, 12, 22. No i ostatnia szansa w czwartym rzędzie. 2, 46 i 8. Dobra, GM, także to też jest zdrapka przegrana. No i moi drodzy, zostaje przed nami ta ostatnia właśnie, czyli mega linia, numerek 12. Pierścionek. I mamy, także dobrze. Tutaj jest kolejny. No i to wszystko, nie? Dobra, no to kolejny przed nami, żółw. Gdzieś mi tutaj śmignął, o właśnie. O, patrzcie, jaki zwierzyniec się robi. Wszystko, wszystko. Dalej, co mamy? Diament. Był czy nie był? Był. Tu jest kolejny. O, dobrze. No i kończymy, moi drodzy. No niestety żadnej linii nie ma. Zostaje jeden symbol i bonus. Także to chyba nie będzie moja zdrapka. Zobaczmy, co tutaj nam dali. Klucz. To jest jeszcze jeden, ale no nie ma biedronki. Także zostaje tylko bonus jeszcze, w którym mamy co? Świnkę. Tak jest. Lotto podłożyło na koniec świnie. Kontrolne M, E, H.
A więc tutaj mamy przykład nędzy i rozpaczy, pustaki. Wszystko praktycznie puste. Zostają paproszki <laughs> i zostaje zodiak, w którym mamy na szczęście 30 zł, więc to jest wynik dzisiejszego drapingu. No nic, no jakaś niemoc w ostatnim czasie. Niby się coś trafia, ale no za każdym razem jednak budżet cierpi. No nic, trzeba podrapać coś jeszcze. Także zobaczymy. Może na wtorek jakiś pełny portfel albo może jakąś krzyżówkę dużą, a zobaczymy, co tam będzie ciekawego do wybrania. Także oczekujcie kolejnych odcinków, trzymajcie dalej kciuki, może w końcu się uda coś fajnego wygrać. Także życzę Wam miłej, spokojnej niedzieli. Cześć!